Witam szanownych kolegów. Dzisiaj sobota, dwudziestego lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dzisiaj koszujemy gołębie na, na pięćsetkę. Początkowo miała to być siedemsetka w poniedziałek. Jak podejmowano decyzję, była pogoda na sobotę ciężka i przełożyli lot na poniedziałek, ale w międzyczasie pogoda się tak zmieniła, że w poniedziałek mają być też niekorzystne warunki pogodowe i zarząd okręgu przyspieszył jakby lot o jeden dzień i mamy dzisiaj koszowanie na pięćsetkę. Także no troszkę to tak szybko idzie, jakby no tak przyspieszone, nie, nieoczekiwanie, no ale widzę, jakoś koledzy tutaj sobie dają radę. Jesteśmy w Wieruszowie na punkcie koszowań. Tutaj mamy chyba cztery komisje wkładaniowe, tutaj jedna komisja tutaj działa, pięknie gołąbki przyjmują. Tutaj podejdziemy pod drugą komisję. Tutaj następna komisja, tutaj koledzy koszują gołąbki na, na pięćsetkę. Następna komisja tutaj działa, kolega podaje gołąbki. Podejdziemy pod trzecią komisję. No tutaj trzecia komisja gołąbki ładnie przyjmują. Mam jeszcze godzinkę do kabina o szesnastej ma przyjechać. Kabina będzie zabierała jeszcze oddzia-, od, oddziały y, Ostrów i Sieradz. No tak ciężko, ale ledwo na tą chyba godzinę tam szóstą rano ta kabinka dojedzie. No życzymy hodowcom, aby się fajnie gołąbki zleciały z tej pięćsetki, bo jeszcze planowany mamy lot z miejscowości Enschede za tydzień, ale no nie wiadomo, okaże się, jak ten lot nam wypali. Jak będzie super, no to będziemy jeszcze mieć tą siedemsetkę, ale no ciężko powiedzieć. Dobrze, żeby lot był udany. Także życzymy wszystkim hodowcom dobrego lotu, dobry lot.
Witam ponownie.
Tutaj koledzy z Kępna koszują gołąbki do kabiny, już prawie kończymy koszowanie, samczyki już super koszujemy. Ładna pogoda, ciepło. Oby nam się ten lot fajnie udał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj koledzy co koszowali. Tam jeszcze chłopaki stoją przy koszach. Jeszcze samiczki nam zostały do zakoszowania. Do włożenia do kabiny, nie do zakoszowania. No życzymy wszystkim dobrego lotu, powrotu gołąbków z lotu. Dobry lot. Dzisiaj sobota, dwudziestego lipiec, godzina osiemnasta. Gołąbki stare na pięćsetkę zakoszowane. pięćdziesiąt dwa gołąbki. Inni koledzy dzisiaj mają maratony, siedemsetki. Dzisiaj na pewno trudne loty mają, bo jest upalnie, parno. Nasze jutro mają mieć lot z Peine, pięćset dwadzieścia kilometrów. No a tutaj godzina osiemnasta, wypuściłem młodziki z pierwszego i z drugiego lęgu. Tak sobie tutaj baraszkują. Dzisiaj duży upał, to tylko parę kółek zrobiły. Siadły. No i tutaj po trawie sobie skubią. Tak to tutaj u mnie wygląda. Fajnie tutaj baraszkują.
Razem tutaj wody, zresztą wodę mają w pojemnikach. Hop, hop, hop. No tak to u mnie wygląda, młodziki. Pierwszy, drugi lęk już razem latają. No, widzę, że dorwały się do karmy. No, zaraz im tutaj, zaraz im damy tutaj na stole. No tak to u mnie się przedstawia hodowla gołąbki. Dobry lot, witam ponownie. No tutaj taka mała zabawa z gołębiami młodymi dzisiaj. No tutaj przyszły do mnie do stołu pogaworzyć trochę ze mną. No dzisiaj tylko jęczmionek. Troszkę innej karmy, bo dzisiaj duży upał. Także są karmione tak jakby oszczędniej. Tak się prezentują te moje młodziki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Hop, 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 hop. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Hop, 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 hop. No, gdzie do tego wiadra mi się wpakujecie wszystkie. No, zaraz, zaraz im wlejemy wody do miski. Widać, że mocno chcą się kąpać. No tak to u mnie ta hodowla wygląda. Dobry lot. Powiem tak, już szron na głowie, już nie to zdrowie, ale w sercu dla gołębi ciągle maj. Także to u mnie to tak wygląda. Młódki, młódki są tutaj na oblocie, chodzą po trawie. Tak to wygląda u mnie. Karmią się tutaj z wiadereczka. Chodźcie tutaj, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 chodź. A masz, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź. Dobry lot.
Witam szanowne koleżanki, szanownych kolegów hodowców. Dzisiaj dwudziesty pierwszy lipiec. Lecimy lot rejonowy, a, za, a zarazem lot okręgowy z miejscowości Peine, pięćset dwadzieścia kilometrów. Gołębie wystartowały o godzinie szóstej. Dobiega godzina trzynasta, już siedem godzin lotu. No, dzisiaj jest upalnie. Pogoda słoneczna, ale już tak od pół godziny lekko takie chmurki wychodzą, to będzie na pewno łatwiej gołębiom lecieć w takich chmurkach. Także z mojej hodowli wystartowało pięćdziesiąt dwa gołąbki. No i czekamy za gołąbkami. Pogoda bezwiecznie, ale nad Niemcami gołąbki miały troszkę jakby wiatr w dziób. No zobaczymy, nie wiem, jak się gołąbki pokażą, to będziemy relacjonować. Życzymy dobrego powrotu gołąbków, bo za tydzień mamy jeszcze lot maratoński z Enschede siedemset kilometrów. No i oczywiście mamy lot do supermaratonu Ostenda tysiąc pięćdziesiąt kilometrów. Zgłosiłem na ten lot dziesięć gołąbków. Z okręgu około dwieście pięćdziesiąt gołąbków jest zgłoszonych. No ale to najpierw muszą gołąbki z tego lotu przylecieć. No życzymy udanego lotu, aby dzisiaj te gołąbki nam się pozlatywały. Witam, lot, witam.
Dobry lot.
Dzisiaj tutaj u mnie na locie klub kibica, kolega Szymon, kolega Tadek, kolega Andrzej, kolega Marek. Dobry lot, chłopaki. Pozdrowienia dla hodowców z Polski. No i czekamy na gołąbki, już siedem i pół godziny lotu, no ale jeszcze gołąbków nie widać. Pogoda się piękna, klarowna wyrobiła. Tu jeszcze się następni kibice zapowiedzieli, no zobaczymy, jak oni tutaj dojadą. Liczymy, że dojadą i będą mi tu chłopaki kibicować, no by coś tutaj chciało siąść na ten gołębnik, żebyśmy jeszcze tą siedemsetkę polecieli okręgową. No ale to zobaczymy, no czekamy, no nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Dobry lot. Witamy ponownie, pokazał się pierwszy gołąbek. Ale tu jeszcze wywija, idą następne dwa, ale to nie będą moje gołąbki. Mój tutaj krąży, tak jak zwykle. Mój musi tu troszkę, mój musi tu troszkę podwalać.
Tu idzie cała grupa do
Także odwiedził mi tutaj kolega, kolega Wiesiek, przedstaw no się tam, dobry lot chłopakom.
Jest, siada drugi z góry.
Dobry lot.
Siada drugi, tu koledzy mówią, dobry lot, pozdrowienia od kolegi Wieśka.
Tu zawija.
Jest coś, jakiś gołąb?
Jest, jest, zawija, zawija, tam drugi.
Na jakiejś, na jakiejś wysokości coś tutaj się pokazało, ale ciężko. Gdzie, gdzie te gołębie poszły?
A dobra, ten tu poszedł.
Chyba, chyba pójdą tak jak na z tej Enschede, poszły na wodę. <laughs> Gdzie te gołębie są?
Nie, tamten poszedł prosto.
Nie.
Nie, to ten jest tutaj mój gołąbek, pięknie przypikował. Prosto w klapę, samiczka, trzylatka. Zaraz ją pokażemy, jak ona tu się zaprezentuje. Widać, że w dobrej kondycji, pogoda piękna. czternasta dziesięć, pierwszy gołąbek. Już widać w gołębniku, że szum mocny.
Także popatrzymy na tą samiczkę. O, jest pięknie tutaj przymeldowała. No, ciężko to będzie uchwycić, ten taki mocny. O, teraz ładnie widać. O, trzyletnia samiczka. Dobry lot, czekamy za następnymi.
Witamy ponownie.
Melduje się drugi gołąbek mój. A gdzieś się nam tutaj schował.
Jest, jest.
O, jest, jest.
Idzie tutaj prosto. Pięknie zalądowała samiczka.
Diabolotka.
Niebieska. Wiem, no to jest andrychowska samiczka od kolegi z Gębi, od kolegi Jana Marka. Chodź, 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 chodź. No coś tam chyba se nogę gdzieś przy, przykaleczyła. Co ona tak? Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Ona gdzieś sobie nogę zaplątała w czymś. No chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Niebieska mazana. Pięknie. Hop, hop.
Tak leci za nim.
Dobry lot, witamy ponownie z wysokości.
Odbiłaś?
Melduje się mój, mój drugi, trzeci gołąbek, ale tam chyba ten drugi to nie jest mój gołąbek, zanim co kręci, ale on tu będzie schodził ze dwie minuty.
Trzeci.
Zanim tutaj się zjedzie po tych ośmiu godzinach, dwudziestu minutach lotu w powietrzu, jeszcze tu na pewno nam zaklaska ze trzy razy.
O, teraz no.
Pozdrowi tutaj moich kibiców. O, następny jakiś tam dołem poszedł, ale nie, ten jeden jest mój gołąbek, ten tutaj nakrapiany to będzie mój, a tamten, chociaż no zobaczymy, ale raczej nie.
Ale to jest ten obcy, co za nim wiruje.
Ten do wody tamten.
Ten tu jest mój gołąbek. Nie wiem, czy to z tego gołębnika, czy z tamtego. No trzeci gołąbek się pokazał z pięćsetki dzisiaj. Czekamy za następnymi, zobaczymy jak ten gołąbek tutaj. On tak, on tutaj z tego gołębnika.
Z tego stary.
Gdzie on jeszcze nie szedł?
Poszedł jeszcze.
Poleciał dalej. Jeszcze kółeczko.
Jeszcze pół kółeczka robi.
Gdzie jest leciał?
No to on jeszcze tu będzie wywijał. No jednak mu mało, osiem i pół godziny. Także popatrzymy jeszcze chwilkę, niech on tutaj jakieś kółeczko zrobi. No coś się, coś się zdenerwował. Chyba, chyba chce iść na oscendę z tego co widać <laughs> po nim. Za duża forma, za duża kondycja.
Sy system komputerowy mu nawalił, te jak wczoraj te komputery nawaliły, to u niego też.
No popatrz, jeszcze mu nie wydało.
Samolotu lądować nie mogły.
No ciężki temat, no jeszcze mu tutaj nie wydało, tutaj nie przylądował. No patrzymy, żeby się zalądował, to zaraz go tutaj pokażemy, no ale
Teraz znowu z drugiej strony robię podejście.
Ciemno.
coś mnie denerwuje ten gołąb, no ale mówi się trudno. A może mu się uda, udało mu się siąść. Nakrapiany trzylatek, on już raz tutaj był chyba pierwszy na gołębniku.
Skonstatował się, to jest gołąbek seryjny.
Nie seryjny, Jurek. To jest gołąb nieseryjny.
Nie seryjny? No to kurczę, nie wiem. Myślałem, że go dałem do serii. Pokażemy tutaj tą samiczkę, co przed chwilą tutaj wpadła, ta niebieska mazana. No, zaraz tutaj pokażemy tą drugą samiczkę. Ona tutaj e, kilka minut temu wpadła do gołębnika. No to jest samiczka z gołębi kolegi Jana Marka. Ona tutaj dosyć ładnie u mnie przylatuje. No już tam koledzy też mają gołąbki w Odolanowie, w Kępnie na pewno. Dobry lot.
Ponownie
Zameldował się następny gołąbek, ten tutaj prosto z kierunku szedł. Jaki to czerwony szedł, czy nie?
Niebieski.
Niebieski samczyk. Gdzie? Bo to może być z twojej linii gołąb, ale...
Ale chociaż delikatnie będą przechodzić.
No tak, siedemdziesiąt dwa siedemnaście, to jest po tej Vandenabele od ciebie wjechał. Myślę, że to on jest. Zobaczymy na zegar. Nie, siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy to od Marka Smalskiego, z gołębi od Marka. No czekamy za następnymi. Tutaj kolega Marek mnie odwiedził dzisiaj tutaj na locie, pięknie przybył. Jutro ja u niego będę kibicował na siedemsetce. Dobry lot, czekamy za następnymi. Ponownie prosto z kierunku piąty, piąty gołąbek będzie, nie? Ładnie zaklaskał, zaklepał. Pięknie tutaj kółeczko robi. Zobaczymy, gdzie on tu się pokaże. A tutaj przypikował, tutaj samczyk. Nie, to chyba samiczka jest. Przybliżymy ją tu troszkę. Nawet nie kojarzę, bym musiał podejść bliżej. Zobaczymy, niech się skonstatuje. Przejdziemy do gołębnika. No tak, z kierunku leciała pięknie. Nie, to chyba samczyk jest. Dlaczego nie chce się skonstatować? Łazi po klapie.
Gdzieś go pogoni.
No gdzieś tego kijka nie mam. Uciekaj, chodź do gołębnika, chodź. O, jednak sam ją. No chodź, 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 chodź. No idź, idź, idź. Piąty gołąbek z pięćsetki. Dobry lot, czekamy za następnymi. Witam, witam. Tutaj ławka kibica u mnie się poszerzyła. Ponad kolejnych hodowców kilku przybyło. My czekamy na te moje gołąbki. Coś za bardzo dzisiaj się nie spisują, no ale jest jak jest.
Jurek przyleciał, jest!
O, jest tutaj koledzy mówią, jest piękny mój ozdobny, rasowy kogucik, przybliżymy go tutaj pięknie. <laughs> No czekamy za następnymi. Trochę humoru koledzy musi być w tej Polsce, nie będziemy się tutaj martwić gołąbkami. Dobry lot, czekamy za następnymi gołąbkami.
Witamy ponownie.
Zameldował się chyba, ty, to piąty gołąbek będzie, tak?
Szósty chyba.
Szósty albo piąty, już nie kojarzymy. Jakiś, jakiś czerwony gołąbek.
Trzeci. Ale z kierunku się tak.
No, a skąd ma iść dzisiaj, jak ma pod upał osiem i pół, prawie już dziewięć godzin? Gdzie ten gołąbek jest tutaj?
Siada tutaj.
Tutaj przymeldował. Czerwony. No to dwulatek czerwony mój gołąbek. Też nieseryjny. Pięknie przymeldował. Odbity. No piękna pogoda, upalnie, no tak trudnawy ten lot dzisiaj jest. No zobaczymy jak to, jak to dalej będzie wyglądało. Koledzy kibicują, no jest jak jest.
Nieseryjny.
Nieseryjny, wiem, tu nawet cukrówka siadła koledzy tam na tej żerdzi, musimy ją przybliżyć.
Cukrówka seryjna.
No, cuk- koledzy mówią, że cukrówka seryjna. Dobry lot, czekamy za następnym Tutaj kibice mi mówią, że następny jakiś mój gołąbek się zameldował.
Tym gołąbkiem.
No gdzieś tutaj krąży jakiś białolotek, ale nie kojarzę tego gołąbka. Jest, przypikował. Jest samiczka chyba typowana. Wiesz jak to jest po twoich gołębiach.
To dlatego tak późno.
No, dlatego tak późno koledzy <laughs> mówią, no. Ale dobrze, że jest. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś konkurs łapnie. Trzyletnia samiczka.
Seryjny.
Seryjny.
Seryjna.
Wierzył, wierzył do końca w tego.
Wierzył do końca, jak tu koledzy mówią. No kibice tutaj siedzą, pięknie patrzą. Dobry lot, czekamy za następnym gołąbkiem.
Tym gołąbkiem.
Zameldowała się następna samiczka pstra seryjna. Chodź, chodź do gołębnika, przybliżymy ją tutaj troszkę. Chodź, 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 pięknie. Skakuj do gołębnika, to już chyba siódmy gołąbek. Chodź, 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 chodź. No chodź. Seryjna, Marek, nie? Witamy ponownie. Siódmy gołąbek się zameldował. Dobry lot, czekamy za następnym lot.
Dobry
Witamy ponownie. Tutaj chyba ze trzy gołąbki wpadły. O, tutaj są te dwa samczyki akurat z pięćset, co przyrąbały. Ten nakrapiany czterdzieści cztery osiemdziesiąt siedem. I tutaj ten siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć. I tu przed chwilą wpadła samiczka pstra. No ale nie wiem, gdzie ona się tutaj gdzieś chyba do bułki schowała. Ciężko mi ją tu będzie znaleźć. Hmm. No gdzieś mi się tutaj schowała, bo przed chwilą wpadła. A nie, tu jeszcze jeden samczyk niebieski wpadł. Zaraz go po pokażemy. No dzisiaj tutaj mamy ze trzydzieści trzy stopnie. A nie, ona tu jeszcze siedzi na wlotce. Ale się skonstatowała. Yy, przed chwilą wskoczył tutaj ten samczyk niebieski. Akurat to jest seryjny gołąbek. Tak on tu się prezentuje. I tutaj jest jeszcze ta samiczka, ale ona jeszcze siedzi na wlotce. Zaraz ją tutaj pokażemy. Z drugiej strony ujęcie zrobimy. No, skoczyła. Chodź, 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 chodź.
No chodź tutaj, chodź. No to jest ta samiczka tutaj. Pstra, no chodź tutaj, chodź, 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 chodź. No dobry lot, czekamy za następnymi gołąbkami.
My ponownie. Chuja.
Następny dziewiąty gołąbek.
One lecą swoim tempem, nie?
Przymeldował, przybliżymy go tutaj troszkę.
Nie daje z siebie.
Niebieska chyba samiczka, ale to jest nieseryjna samiczka.
Dla mnie to jest porażka, gołąb z takiego lotu przychodzi jest zmęczony, nie?
Dobry lot. No, widzisz moje to. Witamy ponownie, melduje się następny mój gołąbek, to już dziesiąty.
Mówię.
No tutaj koledzy trochę mnie krytykują, no ale ja mam swoje metody, także ja lotuję, a koledzy już nie chcą lotować, no i, i metody poszły się, nie
Filmy kręci, bo mierzwie kurwa jeden za drugim siada.
Te filmy tak, tak, tak kręcą, nie?
powiem tego słowa dalej, no.
Że to wiesz, jak oglądasz
Dobry lot, czekamy za następnym gołąbkiem. Melduje się mój następny gołąbek.
Co? O, tu jest, tu jest. No może ja tam, nie? Pod lasem.
Białolotka to jest seryjna samiczka.
No ty masz na Marku, nie?
No tam, no.
Tutaj koledzy tutaj debatują, a tu mój następny jedenasty gołąbek. Koledzy seryjna samiczka, ale ona tu jeszcze na tym jęczmieniu ze cztery kółka zrobi, zanim siądzie, a, a u kolegów na tych najlepszych karmach na klapie kapią.
Bo to jest jedna zasada, Jurek.
Pięknie.
Jakbyś wypił jeszcze dwa piwa, to byś o tym jęczmieniu tak nie gadał.
No właśnie, ale muszę gadać, bo jest jak jest. Dobry lot, czekamy za następnym gołąbkiem.
My ponownie koledzy.
Koledzy, następne dwa gołąbki tutaj.
Bo mierzwie teraz siada piętnaście. Kurwa, nie?
Następne gołąbki siadają, tu kolega Wiechu komentuje, tam z jakimś kolegą rozmawia.
Chodzą. No.
No widzę, że coś tutaj u mnie się zaczęło, jakby worek rozwiązał.
No, no to nie, to Jurek to już ma z trzydzieści gołębi.
No, trzydzieści. <laughs> Widzisz co te gołębie.
No siada. Teraz widzę piętnaście nadchodzi, nie?
No tak, no czerwone.
Krąży, nie? Jurek, weź z nim pogadaj.
No nie, no dobra, tam na dziewiętnastą mówisz, tak kolego?
No a ile chodzi, powiedz.
No, no dobra, dobra, nie, nie, no tu Wiesiek mnie, dobra Wiesiek, no dobra, trzymaj się.
Powiedz ile chodzi.
No dwa chodzą, dobra, no odbił się następny, a ten czerwony co się tu krąży?
Nie, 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 jeszcze kółko.
O Jurek.
Czerwony jeszcze kołuje.
Ale zobacz, że u Jurka Kemp to może mieć słabo, bo te gołębie jednak poszły chyba na górę. Nad Niemcami ten wiatr.
Słabo, bo mają chujne gołębie.
Czerwony z dziewiętnastego roku, on kiedyś był drugi z maratonu, ze dwa lata temu, to jest ten gołąbek jedenaście dziewięćdziesiąt siedem.
Chłopie, ja ich kurwa rozpierdałem.
No na sto procent to jest seryjny mój gołąbek.
To oni zawsze kurwa się wiesz, no.
Taki mój dalekodystansowiec, no tutaj koledzy, jakby tutaj koledzy słyszycie po piwkach, no to tak się dzieje, jak się dzieje, ale my tutaj nie będziemy się tutaj rozczulać, gramy to co jest, no.
Jurek, powiedz konkretnie, co się w Polsce dzieje na temat tego sportu gołębiarskiego.
Życzymy... No, no widzisz co się dzieje, no ty dobrze wiesz co się dzieje, tylko ty byłeś w zarządzie głównym i też trzeba było tam trochę porządzić, no ale jest jak jest, no. Dobry lot, czekamy, piękny mój gołąbek przymeldował, super.
Masz do mnie problem? Nie.
No nie mam, no co, no. Dobry lot, piękny mój czerwony gołąbek zawitał, pięknie. To już chyba jest, który to jest koledzy, dwunasty albo któryś? Seryjny, tak, dobry lot, czekamy za następnymi gołąbkami. Ponownie melduje się mój bodajże dziewiętnasty gołąbek. Samiczka ciemna, to jest taka liderka moja, która pójdzie najprawdopodobniej na Zendę tysiąc pięćdziesiąt kilometrów.
Samiczka z dziewiętnastego roku. Hop, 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 to już będzie bodajże dwudziesty mój gołąbek. No mamy ciężki dzisiaj lot, no ta pięćsetka jest no, w upale i tak dalej.
Witamy ponownie.
Dobry lot, nie chyba dwudziesty gołąbek mój zameldował. Samiczka niebieska bodajże.
To jakby nie z lotu, kurde.
Co? No jakby na locie nie była, no to, to są gołębie nie do zajechania w tym sezonie, no ale jeszcze mają tysiąc pięćdziesiąt kilometrów do zaliczenia, także zobaczymy, jak to dalej potrwa.
Witamy.
Dobry jest mój gołąbek, no nie ma siły. Jeden siedzi na żerdzi.
Ten na żerdzi to nie jest tego lotu chyba.
Z tego lotu Marek, kurcza, gołąb karmiony jęczmieniem, chłopie, on ma siłę taką, że da radę, no. Patrz, następny idzie dziki.
Jak kuń.
Tak jak kuń, tak jak mówisz, no.
Ops, ops, owiec.
Zobacz, samiczka tutaj siadła, nie, to samiec siadł. Wiesz jak to, wiesz jak to jest?
Jęczmień i owiec.
To jest gołąb, ten co tutaj siadł nakrapiany, wiesz jak to jest gołąb?
Twoja linia.
To jest gołąb, kurczę, ja sobie nie mogę przypomnieć, ale to jest gołąb z gołębi od ciebie, od tego, po tej samicy jedynce.
Michalaka?
Nie Michalaka, nie, jedynka nie, kurczę, to jest, nie, nie, Michalaka, ale to jest inny gołębi.
Ta jedynka to z Michalaka.
Ten nakrapiany, zobacz jak on się tu prezentuje, ja go tu przybliżę kolegom, to jest gołąbek od, pogłębiak od kolegi Wieśka, sprezentował mi to gołąbka z jedenastego roku i to dziesięć godzin w powietrzu, zobaczcie jak on wygląda, no.
dziesięć godzin w powietrzu, dobra. dziesięć godzin w powietrzu.
To jest ptak, który dla niego maraton taki tysiąc kilometrów to jest pestka, no ale koledzy nabywacie gołąbki tutaj z, od kolegów z Belgii, którzy lecą maratony na czterysta kilometrów i na trzysta gołębi i się cieszą, że robią zajebiste konkursy, no.
Oj.
A moje gołębie lecą siedemset kilometrów i dają radę.
Witamy ponownie.
Dobry lot. Nie, koledzy, melduje się mój następny gołąbek, ale tutaj kurcza dziesięć godzin w powietrzu jeszcze, jeszcze na tym jęczmieniu kółeczka robi, także koledzy, no jest jak jest, no. Oj, przymeldował, co, co, co tu się dzieje, no? Jakie?
Ja są go
Ej, gdzie ten gołąb przybombał, ej, Tadek?
No idzie.
No idzie, no a wiesz co on pieprzył, nie?
No, no coś gdzieś zauważył może i
No co mógł zauważyć, no gdzie jest?
No wrona leciała.
Jest, jest, petarda, no koledzy petarda, no. Samiczka nakrapiana, super petarda, jest, no seryjny, tak kolega Wiesiek mówi seryjny, kolega Wiesiek to mi kibicuje, dobry lot. Popatrzymy jaki to gołąbek przemeldował. No mam tu takich gości niespodziewanych, no, no w zasadzie spodziewanych, no ale jest jak jest. Popatrzymy jaki to tutaj mój gołąbek się przymeldował. To bodajże będzie dwudziesty tam któryś gołąbek.
A już uciekł mi, uciekł mi, bo tu już otwarłem. Dobry lot, wszystkiego dobrego życzę. Witamy koledzy, meldują się u kolegi Jurka następne dwa gołąbki. Zajebisty przylot, tutaj coś tu się pokazuje. Dwa gołąbki się tu przymeldowały, zobaczymy, jakie to są. No tutaj ten jeden mój, co mi uciekł z gołębnika, ale no tak koledzy widzicie, moje gołębie dziesięć dwanaście godzin to jest do nich pestka, melduje się następny gołąbek, yy, niebiesko nakrapiany. O, szpaka nawet przerąbała z tej linii sześćset osiemdziesiąt dziewięć. No to nas tutaj podejdziemy chwileczkę. Yy, tutaj nagramy te moje, to będzie dwudziesty piąty albo szósty gołąbek. No pięćsetka, no bardzo wymagająco. Zobaczcie koledzy, tutaj samiczka szpaka z tych moich szpaków, z tego no dwieście pięćset czterdzieści trzy bodajże, bo tak już jestem po, tam po kilku piwkach z kolegą Wieśkiem, no i ale jest jak jest, no my tu nie, nie kręcimy jakieś głupoty, tylko no jest jak jest na żywo, no. Chodź, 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 chodźcie koledzy, chodźcie, chodźcie do gołębnika, o. Nakrapiany, to jest ten gołąb dwulatek po pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, po tym moim weteranie z trzynastego roku. To chyba są dwudzieste piąte gołąbki, no jest jak jest, no jest trudny lot, dobry lot, życzymy powrotu wszystkich gołąbków do gołębników, dobry lot. Witam, robię krótkie podsumowanie ostatniego lotu z dnia dwudziestego pierwszego lipca. Był to lot z miejscowości Peine, gołębie wystartowały o godzinie szóstej. Pierwsze gołąbki po ponad ośmiu godzinach się zameldowały, no lot wymagający, trudny. No chociaż myślę, że niepotrzebnie, bo lot mógłby się odbyć w poniedziałek, mogła to być siedemsetka. Koledzy tutaj z okręgu wrocławskiego nie zmienili decyzji, postanowili lecieć w poniedziałek, mieli super siedemsetkę. Po siedmiu godzinach mieli gołąbki siedemsetki, konkursik czterdzieści minut, a u nas tak jak zwykle najtrudniejszą pogodę przy upale, pod silny wiatr, gołębi troszkę brakuje z tego lotu. Nie wiem jak tam lista konkursowa, bo muszę czekać na listę rejonową, a rejonowa będzie za jakieś dwa tygodnie po wszystkich reklamacjach, ale tak przypuszczalnie między dziesięć a piętnaście gołąbków uplasuje się w konkursie. No szkoda, że nie liczyliśmy tej siedemsetki w poniedziałek, także okręg już odwołał siedemsetki, już ostatniej nie będziemy mieć, także no nie jestem z tego zadowolony, no ale to tak jest jak w zarządach okręgów, oddziałów siedzą hodowcy, którzy tam lotują tylko do trzystu do czterystu kilometrów, no to oni takie nie podejmują trafne decyzje. Tak samo z tym lotem tutaj u nas było, miał być siedemsetka w poniedziałek, ale w ostatniej chwili zadecydowali, że skracają lot na, na pięćsetkę. Przypuszczam, że kabina ledwo co dojechała do tego Peine, bo skoro O godzinie siedemnastej była jeszcze w Kępnie. Musiała jeszcze zabrać y, Ostrów i Sieradz, także myślę, że wyjechali koło dziewiętnastej, no to faktycznie na którą oni mogli tam jechać, jak tam trzeba też dziesięć godzin jechać. No i tak to wygląda, no i tak to wygląda, no nie jestem z tego zadowolony. Obserwuję tutaj kolegów z okręgu wrocławskiego. Oni tu już od pięciu lat maratony mają bardzo udane, ale tam chyba są hodowcy w zarządach, którzy lotują gołębiami, także dbają o gołębie, a u nas jest jak jest, także myślę, że chyba się z tego okręgu przeniosę do innego, bo no widzę, że tu nie ma szans, żeby jakoś tak gołębiami konkretnie. Tu jest za dużo decydujących ludzi, a żeby dobrze jeszcze decydowali, to bym się z tym zgadzał, ale no nie jest dobrze, także dobry lot.